Dzień dobry, rówieśnicy. Nasza codzienna gimnastyka. Stoimy sobie najpierw prosto. Jesteśmy na nogach lekko rozstawionych. Najpierw kręcimy bioderkami dookoła, tak? Dookoła własnej osi. Hop, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy sobie ręce w boczek i w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Postawa wyjściowa i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy się leciutko, głowa do góry. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Leciutko umieszczamy głowę na jednej stronie naszego ramienia. Rozciągamy boczne mięśnie szyi. Raz, dwa, trzy. Postawa wyjściowa i druga strona. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy się, stoimy prosto. <laughs> Tak, maszerujemy sobie w miejscu, tak. Raz, dwa, uderzamy leciutko tylko piętami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz dłoń na jednej stronie głowy i drugą stronę rozciągniemy. Raz, dwa, trzy. I druga strona. Raz, dwa, trzy. Postawa wyprostowana, głowa w dół. Raz, dwa, trzy. Przy okazji sprawdzamy, czy brzuch jest wciągnięty. Postawa wyprostowana i do góry. Raz, dwa, trzy i na dół. Raz, dwa, trzy i druga do góry. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy się. Lekko jednak nogi musimy rozstawić, żebyśmy w tym ćwiczeniu nie stracili równowagi. A jeżeli mamy tendencję do zawrotów głowy, to gdzieś przy ścianie albo przy krześle. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, w boczek. Cztery, pięć. Postawa wyprostowana. Znowu składamy sobie dłonie razem i druga strona. Raz, dwa, trzy. Postawa. A teraz krążymy po prostu barkami. Raz, dwa, trzy. Wdech, wydech i do tyłu. Raz, dwa, 3. I wdech, i wydech. I teraz biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Jeszcze wracamy do barków, do przodu powoli, bardzo ostrożnie. Barki są delikatne. 2, 3, 4, 5. Wdech i wydech. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami, przechylamy się leciutko w boczek, ręka jedna do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz w drugą stronę rozciągamy boczne mięśnie żebrowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech, i wydech. Jedziemy sobie dłońmi z przodu naszych ud i powoli, powoli bardzo. I plecy proste, pochylamy się. Wdech i wydech. Rozciągamy sobie powoli mięśnie długie pleców. Wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Dłonie wzdłuż nóg do dołu i tam, gdzie jest nasze maksymalne możliwości, zatrzymujemy się. Wdech i spokojny wydech, i wdech i spokojnym wydechem pogłębiamy. Wdech i wydech, i jeszcze jeden i spokojny wydech. Łapiemy sobie łokcie w jednej i drugiej stronie i rozbujamy się leciutko. Raz, dwa, trzy. Jak jesteśmy w najniższym punkcie, staramy się jeszcze niżej rozciągnąć troszeczkę długie mięśnie kręgosłupowe. 2, 3, 4, 5. Skręcamy w boczek.
Łapiemy się za łydkę, tutaj, tak, i przeciągamy się w boczek. Raz, dwa, trzy. Rozciągamy boczne mięśnie żebrowe. Raz, dwa, trzy. Przechodzimy w drugą stronę, chwytamy tutaj za łydkę i teraz ta strona bocznych żebrowych. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Wracamy do kołysania się łódki. Raz, dwa, trzy i z łódką wracamy do tej nogi. Raz, dwa, trzy. Łódeczka. Raz, dwa, trzy i druga noga. Raz. Skręcamy leciutko. Dwa, trzy. Ostatnia łódeczka. Dwa, trzy i odwiedzamy tą łydkę. Chwytamy, lekko skręcamy się w boczek. Raz, dwa, trzy. Zauważmy, że za trzecim razem po prostu mocniej możemy się skręcić, dlatego robimy to wszystko bardzo łagodnie, bo mięśnie powoli się poddają. Raz, dwa, trzy i ostatni raz ta łydka. Raz, dwa i trzy. A teraz siadamy sobie w siadzie skrzyżnym. Podwijamy sobie palce nóg, całe stopy. Tak, rozciągamy się. Jesteśmy wyprostowani. Jak komuś jest tak niewygodnie, może sobie usiąść na kolana. Wdech i wydech, i wdech, i wydech. Tak, rozluźniamy się, chwytamy się za stopy i leciutko rozluźniamy. Krążymy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz. Zataczamy kółka, rozluźniamy mięśnie lędźwiowe. Dwa i trzy. Kładziemy sobie dłonie obydwie na jednym kolanie i przechylamy się. Raz, dwa, trzy. Bardzo powoli, tak? Do pierwszego oporu. Raz, dwa, trzy. Wyprostowujemy się. Wdech i wydech. Rozciągamy sobie ręce wzdłuż maty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Ściągamy dłonie z powrotem. Wdech, wydech. Przemieszczamy obydwie ręce na drugie kolano i pochylamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cały czas pośladki są na macie, nie odrywamy ich. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Wdech i wydech. Dłonie na kolana. Nabieramy powietrza, pochylamy się.
Plecy proste, jeszcze mocniej, wdech i wydech, jeszcze mocniej, wdech i wydech, jeszcze mocniej, wdech, wydech. Rozciągamy ręce na wzdłuż maty i pochylamy się. Raz, cały czas pośladki są na macie. Wdech, plecy staramy się mieć proste. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powoli ściągamy dłonie do siebie. Wdech i wydech. Drugi raz ręce tak, a jedną rękę można położyć sobie z tyłu za sobą i skręcamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Zostajemy przez moment. Podnosimy się. Wdech i wydech. Teraz druga ręka na to kolana, a ręka druga jest z tyłu za nami. Pochylamy się tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pośladki są cały czas na macie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Podnosimy się. Rozluźniamy. Wdech i wydech. I jeszcze do przodu. Ręce mamy przed sobą, obydwie. I teraz rozjeżdżamy ręce, tak, w boczek. Raz, a pośladki cały czas są na macie. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i jeszcze mocniej, o ile to możliwe. Plecy staramy się mieć proste. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nic na siłę. Powoli same mięśnie się poddadzą. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Zostajemy w tym położeniu. Wdech i wydech. I powoli, powoli wracamy do pozycji siedzącej. Wdech i wydech. Dobrze. A teraz połóżmy się na macie. Stopy mamy na macie, tak? Podnosimy jedną nogę najpierw powoli tak, do góry i kładziemy ją z powrotem. Hop, w tę stronę stopa jest aktywna, a z powrotem jest skierowana, jest zgięta, tak? Uwaga, żeby tutaj w zieleninę nie wpadła. Hop, hop. Raz, powoli, tak? Hop i powoli. Dwa. I hop.
I hop. I ostatni raz na tą stronę. Hop. I hop. Stopa wraca na matę. Lekko się rozluźnijmy, bo jest to niby proste ćwiczenie, ale jak poćwiczymy, to zobaczymy, że <laughs> efektywne. Hop. Noga zgięta i teraz do przodu. Hop. I hop. Dwa. I trzy. I cztery. I pięć. Stopa na matę. Rozluźniamy się. Wdech i wydech. Powtarzamy ćwiczenie na pierwszą nogę. Hop. Raz i dwa. I drugi raz. I trzeci raz. I czwarty raz. I piąty raz. Hop, stopa na matę. Rozluźnijmy się, prawda, że troszeczkę się czuje to ćwiczenie niby takie proste. Wracamy do drugiej nogi. Hop, raz i tak. I drugi raz. Mam nadzieję, że nikt skurczy nie dostaje, a jak dostaje, to musi sobie magnes uzupełnić, czyli albo banany, bardzo pyszne, miam, miam, mają dużo. Hop, dwa, pomidory, trzy, cztery, hop i pięć. I się rozluźniamy. Buu. Twarde było. Tak. A teraz zostają nam ręce na macie, a my podnosimy sobie obydwie nogi. Hop, raz i dwa. I raz, i drugi raz. I trzeci raz. I czwarty raz. I piąty. I stopy na matę. I rozluźniamy się. I rozjeżdżamy kolana raz w jedną, raz w drugą stronę. Rozluźniamy się. Raz, dwa, trzy, bujamy się. Cztery, pięć. Uwaga, wracamy do drugiej serii. Uwaga, zaczynamy. Hop, hop. Raz i dwa. I drugi raz.
I trzeci raz. I czwarty raz. I piąty raz. Stopy na matę. Oj, coś wjeżdżam w zieleninkę moją. Tak, stopy przy sobie i kolana odwodzimy i bujamy się w jedną i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Stopy staramy się mieć jak najbliżej ciała. 4, 5. No i kochani moi, ostatnia seria. Hop, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mięśnie brzucha pracują, wow. I stawiamy sobie stopy na macie, jak miło, prawda? Czujemy na pewno mięśnie brzucha. Stopy obok siebie, kolana odwodzimy, stopy staramy się jak najbliżej ciała i bujamy się raz, dwa, ale bujamy się w ten sposób, żeby tutaj była przestrzeń, tak? W pasie, tak? Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Stajemy sobie znowu stopami na macie, rozluźniamy się. Podnosimy jedną nogę do góry i drugą również. Troszeczkę teraz na jedno ćwiczenie na mięśnie ud. Uwaga, stopy mamy podwinięte, tak? I krążymy sobie wokół, tak? 5 razy najpierw. Raz, dwa, trzy. Staramy się mieć kąt prosty między nogami a naszym ciałem. 4, 5. Rozluźniamy się. Stopy teraz aktywne. I teraz krążymy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Podwijamy kolana do siebie. Masujemy lekko kręgosłup. 3 razy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy i 3 razy w drugą. Raz, dwa, trzy. Hop. Stopy zgięte i jeszcze krążenie. Raz, dwa i do przodu. 3, 4, 5. Wyprostowane nogi. Rozluźniamy. I teraz stopy wyprostowane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I znowu przytulamy kolana do siebie i wspaniale masujemy. Raz, dwa, 3 i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. I stopki do góry, kochani moi. Pięty zgięte. Uwaga, zaczynamy. Ostatnia seria. Raz, dwa, nogi wyprostowane. 3, 4, 5. Nogi, stopy aktywne, wyprostowane. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Chwytamy się za nasze stopy szlachetne i rozluźniamy. Jesteśmy w tej chwili w pozycji szczęśliwe dziecko, tak to się w jodze nazywa. I bujamy się leciutko raz w jedną stronę, raz w drugą. Masujemy sobie w ten sposób kręgosłup, a nogi są rozluźnione. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami, rozstawiamy sobie stopy. Wdech i wydech, wdech i wydech. I ostatni wdech i wydech. Opadają nam stopy na matę, a my się przeciągamy raz w jedną, raz w drugą stronę. Rozciągamy cały kręgosłup. Wdech i wydech, wdech i wydech. Robimy przestrzenie dla naszych dysków ściśniętych normalnie między kręgami, co powoduje dolegliwości bólowe, a my w tej chwili porozciągaliśmy sobie kręgosłup, wzmocniliśmy sobie mięśnie, które mają go wspomagać i będzie po prostu coraz lepiej. No, <laughs> fajnie. A teraz ręce wzdłuż tułowia, podnosimy jedną nogę, składziemy stopę na macie, skręcamy się leciutko w boczek, podpierając jedną ręką przechodzimy do siadu skrzyżnego. Oddychamy, poprawiamy sobie garderobę lekko nadwyrężoną ćwiczeniami. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami, rozluźniamy mięśnie. Wdech i wydech. Jeszcze jeden spokojny wdech nosem, wydech ustami. Rozciągamy sobie ręce w boczek, nabieramy powietrza i z wdechem do góry rozciągamy ostatni raz kręgosłup i z wydechem opadamy w dół. I dłonie znowu jak zwykle sobie umieszczamy na sercu i do następnych ćwiczeń. Do widzenia.